No to zaczynamy wrażenia z jazdy w tym B M W E dziewięćdziesiąt jeden z dwa tysiące siódmego roku. No to ruszamy. Pasy. Dobra, poopowiadam trochę. To jedziemy sobie. Postaram się w miarę krótko i zwięźle opowiedzieć o tym B M W. Chociaż ja lubię o samochodach opowiadać, więc może się okazać, że, e, zajmie mi to parę minut. Ale tak, najpierw fakty. B M W z dwa tysiące siódmego roku, jest to w miarę początek produkcji tej generacji. E dziewięćdziesiąt, czyli sedan, E dziewięćdziesiąt jeden, czyli tutaj właśnie jedziemy, to jest kombi, i jeszcze E dziewięćdziesiąt dwa, czyli cabrio. Mm, masa własna, z tego co się doczytałem, to jest, e, tysiąc pięćset pięć kilogramów, a maksymalna masa całkowita tam trochę poniżej dwóch ton. Pod maską mamy dwulitrowy silnik benzynowy o oznaczeniu trzysta osiemnaście i, dysponujący mocą stu dwudziestu dziewięciu koni, sto osiemdziesiąt niutonometrów. Jest to czwarty od najsłabszych oferowanych w tym modelu. Był jeszcze słabszy benzynowy trzysta szesnaście i dwa słabsze diesle. Mm, a ogólnie wersji silnikowych tutaj było dostępnych aż dwadzieścia jeden przez cały okres produkcji modelu, więc bardzo, bardzo dużo. Może jeszcze warto wspomnieć, jak już mówimy o silniku, że w tym modelu była oferowana jeszcze, e, bardziej popularna jednostka dwulitrowa o oznaczeniu trzysta dwadzieścia i tam mamy kilkanaście koni więcej, sto czterdzieści trzy chyba, jak dobrze pamiętam, e, ale w opinii mechaników ten mocniejszy silnik ma dużo bardziej, e, wrażliwy i delikatny układ wtryskowy, więc trochę mniej mocy, ale więcej trwałości, jeżeli chodzi o jednostkę o oznaczeniu trzysta osiemnaście i. A, i podobno jest to jedyna sensowna jednostka do założenia gazu, jeśli mówimy o B M W serii trzy tej generacji. Ja tu gazu nie mam i nie będę mieć. Jeśli już kontynuujemy temat silnika, no to jak się tym jeździ? Jeśli ktoś szuka sportowych wrażeń, no to ich nie odnajdzie. Tutaj samochód jest skrojony raczej pod spokojnego kierowcę. Chociaż nie powiedziałbym, że tej mocy mu jakoś brakuje, e, szczególnie przy wyższych prędkościach właśnie jest lepiej niż przy niższych. To znaczy na początku się tak trochę powoli zbiera, ale później już powyżej dziewięćdziesięciu czy, czy stu nawet na godzinę, na szóstym biegu jest fajnie elastyczny, więc, e, tutaj bardziej jakoś ta skrzynia biegów i silnik są zestrojone pod trasy, w mojej opinii, niż pod taką jazdę, e, miejską. Jakoś takim wyszło.
No i spalanie przy takiej umiarkowanej mojej jeździe, trochę miasto, trochę trasy, no to jest od ośmiu do dziesięciu litrów w zimę. Akurat dziesięciu litrów nie przekroczyłem osobiście nigdy. To teraz trochę o zawieszeniu. Według mnie jest neutralnie zestrojone, chociaż o dziwo ze wskazaniem na miękko niż twardo. Szczególnie dużą różnicę widzę na oponach i kołach szesnastkach, które posiadam na zimę. Tam jest wyższy profil i ten samochód tak bardziej pływa. Tutaj mamy letnie siedemnastki z szerszymi oponami o niższym profilu. No i tutaj, tutaj właśnie powiedziałbym na tych, że jest neutralnie, a na tamtych szesnastkach jest miękko. Oczywiście były oferowane w modelu też seryjnie osiemnastki, dziewiętnastki i chyba nawet dwudziestki. No to tam pewnie już sprawa wygląda zupełnie inaczej. Nie możemy się tutaj zbytnio jakoś rozpędzić, ale akurat czerwone światło to pokażę Wam tak, jak on się zbiera, chociaż do dwójeczki. No idzie, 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 idzie. Tak sobie. Tak, nie jest to nie wiadomo co. A jeszcze odnośnie prowadzenia, no bo B M W to radość z jazdy. Jeżeli silnik nie daje nam jakiejś wyjątkowej radości z jazdy, chociaż nie jest zawali drogą, więc żeby ktoś nie pomyślał, że zaraz opowiadam, że ten silnik tutaj w ogóle nie jedzie, bo tak nie jest. Ale jest to takie prowadzenie w zakrętach, jak są jakieś łuki, yy, czy te estakady gdzieś tam na rozjazdach, to naprawdę fajnie pojechać z taką yy, trochę większą prędkością na takim łuku i poczuć, że on praktycznie się nie przechyla yy, i jakoś nie stanowi to dla niego problemu. Właśnie te łuki, te zakręty. Kolejną rzeczą, o której chcę opowiedzieć, jest wyciszenie. Akurat dla mnie jest to bardzo ważne. Wiele osób nie przykłada do tego wagi, ja wprost przeciwnie. Nie lubię takiej sytuacji, gdzie jadąc w trasie mm, muszę podgłaśniać radio, ponieważ y, nic już nie słychać, albo radio musi huczeć i samochód cały huczy. Tutaj akurat jest świetnie. E, naprawdę, nawet porównując do samochodów mm, nowszych, na niższej klasy, B M W zrobiło dobrą robotę. Jest cicho, e, silnik jest bardzo dobrze wyciszony, nie drży w ogóle. Mm, tutaj zasługa może koła dwumasowego. Tak, kiedy zaczynam, jak dla mnie, słyszeć, że zaczyna być trochę już za głośno, no to tak na autostradzie powyżej tych stu czterdziestu, może nawet stu pięćdziesięciu jest moment, kiedy radio muszę podgłośnić już i przestaje być to komfortowe. Ale tak normalnie to, to naprawdę super.
No i jeszcze, jak tak sobie jedziemy, no to skrzynia biegów sześciobiegowa. Bardzo mocny element tego samochodu. Pracuje bardzo precyzyjnie. Każdy, kto się nim przejechał kiedykolwiek, zwracał na to uwagę. Te biegi tak wskakują, mają dosyć krótki skok. Działa to naprawdę przyjemnie, aż, aż chce się zmieniać biegi. Teraz nie ma sensu już akurat, ale skrzynia biegów to przyjemność w tym modelu. No i tak jak już gadam i gadam o tym samochodzie, ale naprawdę sporo nim przejechałem, więc nie jest to jakaś recenzja robiona po tygodniu czy nawet miesiącu jeżdżenia. A przesiadłem się z Renault Thalii, czyli samochodu bardzo budżetowego, który też nagrałem na kanale, taka czerwona z dwa tysiące jedenastego roku. No to no nie ma porównania, tak? Renault Thalia, a tutaj B M W, no wszystko było zaskoczeniem, pozytywnym oczywiście, może tylko nie koszty napraw. Wszystko tutaj jest takie solidne, kierownica z grubym wieńcem, ten układ kierowniczy działa z takim lekkim oporem, fajnie można go wyczuć przy wyższych prędkościach. A tak jak wspominałem, biegi wyjątkowo precyzyjnie, wyciszenie doskonałe. E, o to właśnie, to jeszcze radio. Akurat nie mogę go włączyć, bo zaraz będą jakieś roszczenia dotyczące praw autorskich, ale to jest standardowe radio, e, działa super. Naprawdę głośniki, basy. Mm, tutaj ktoś, kto zwraca na to uwagę, na jakość dźwięku, na pewno nie będzie zawiedziony. E, klimatyzacja tu jest dwustrefowa. Akurat mamy ustawione grzanie, klima się włącza tutaj. Jest w stanie schłodzić wnętrze tutaj bardzo szybko. Ma taką opcję turbo schładzania. Nie ma się do czego przyczepić. Wspomnę jeszcze o gabarytach samochodu, bo akurat doskonale odpowiadają moim potrzebom. Jest to kombi, więc możemy włożyć coś większego. Tam jest fajna opcja składania siedzeń, jeszcze rozłożenia nawet siatki w oparciach tych siedzeń, także mamy oddzieloną całą tutaj przestrzeń bagażową już tuż za kierowcą i jest jakoś tak bezpieczniej. A samochód ma cztery i pół metra, więc nie ma problemu z jakimś wystawaniem z miejsc parkingowych, czy tym, że czujemy, że jedziemy czymś takim naprawdę bardzo wielkim. Tak jak wspominałem, cztery lata temu przesiadłem się z samochodu typowo budżetowego i lubię motoryzację, więc zwracam uwagę na takie wszystkie szczególiki. Na przykład dysze spryskiwacze. Zobaczcie, jak one fajnie rozpylają. To nie jest tak jak w poprzednim moim samochodzie, gdzie psikał prosty strumień, tylko tutaj mamy, widzicie?
Taką niemalże mgiełkę rozpyloną, tak samo wycieraczki, one chodzą cichutko. Nie ma jakichś trzasków, jedziemy właśnie po dosyć słabej nawierzchni. Jeżeli coś trzeszczy, to statyw na e, uchwyt na kamerkę, ale sam samochód e, nie generuje żadnych niepokojących dźwięków, także tutaj coś się rusza. Jak jesteśmy przy temacie wnętrza, to jeszcze powiem, że to B M W należy do takiej epoki samochodów, które ja bardzo cenię, ponieważ nie mamy tutaj wszechobecnej elektroniki, jakichś ekranów dotykowych. Ja tego nie lubię. Tutaj jest wszystko intuicyjne, właściwie bez zbytniego odrywania wzroku jesteśmy w stanie podgłośnić sobie radio, trafić w panel klimatyzacji. Hmm, dla mnie to jest super. Nie trzeba gdzieś szukać tego na ekranie. To na koniec filmiku jeszcze podsumowując, jest to według mnie bardzo dobry samochód, jeżeli ktoś szuka niedużego kombi, a zależy mu na właściwościach jezdnych, na tym, żeby ten samochód dobrze się prowadził, był taki solidny w środku, bo ktoś przykłada do tego uwagę. I to wnętrze jeszcze nie przeładowane elektroniką, a już z takiego rocznika, że samochód jest bezpieczny, w jakichś crash testach wypada naprawdę fajnie. No tylko silnik nie jest prostą konstrukcją i w tym modelu nie znajdziemy już niestety takich prostych konstrukcji jak w modelu poprzednim. Mam nadzieję, że filmik się podobał, że poruszyłem większość aspektów, na które ktoś mógłby zwracać uwagę, przymierzając się do takiego samochodu B M W serii trzy. Jeżeli o czymś zapomniałem, piszcie w komentarzu, na pewno odpowiem. Pozdrawiam.